Baba Wanga to z całą pewnością jedna z najbardziej kontrowersyjnych jasnowidzów, którzy kiedykolwiek istnieli. Kobieta, która w wyniku tragedii uzyskała zdolność widzenia przyszłości, wygłosiła w swoim życiu wiele przepowiedni, które według masy osób zaczynają się spełniać. Kobieta miała przepowiedzieć zmiany klimatyczne, a także topnienie lodowców i powódź z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku. Co więcej, wiele osób przekonały do niej spełniające się wizje na temat wyznawców islamu, których jasnowidzka określiła jako zagrażających Europie i źródło zła i chaosu. Co więcej, w świetle ostatnich wydarzeń, czyli wyborów prezydenckich, które dość znaczącą przewagą wygrał Donald Trump, wiele osób twierdzi, że należy jeszcze raz spojrzeć na wizję kobiety i wyciągnąć z nich wiedzę. Baba Wanga twierdziła, że czterdziesty czwarty prezydent będzie Afroamerykaninem, co było oczywistym nawiązaniem do Baracka Obamy. Najbardziej jednak szokujące jest jej kolejne twierdzenie o czterdziestym czwartym prezydencie Ameryki, który będzie także ostatnim głową państwa U S A. Czyżby mogło to oznaczać, że Wanga zwyczajnie się pomyliła? Możliwe, jednak wiele osób uważa, że jej wizje spełniły się w tak ogromnej części, że należy szukać wyjaśnienia rzekomej pomyłki od innej strony. Internauci twierdzą, że być może brak Trumpa w przepowiedni Wangi jest zapowiedzią jego śmierci i faktu, że nigdy nie stanie się on czterdziestym piątym prezydentem U S A, bowiem zwyczajnie odejdzie, a być może nawet zostanie zabity przez ludzi, którzy nie zgadzają się na przejęcie przez niego władzy. Co o tym sądzicie?